Witam, życzę Wam słonecznych, miłych, ciepłych świąt, aby były w miłym towarzystwie, żebyście odpoczęli od dnia codziennego, ale też bardzo bym chciała, żebyście mieli takie dni, żebyście mieli ciągle wakacje, a nie pracę. I życzę Wam tego bardzo serdecznie. Nie mówię, że musicie od razu do mnie wstępować, ale jest dużo innych fajnych projektów. Ale dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, że proszę Was, żebyście odpoczęli, nabrali dystansu i przemyśleli wszystko, wszystkie swoje sprawy, żebyście wiedzieli, co chcecie, o czym marzycie i mam nadzieję, że dojdziecie do wniosku, jak te wszystkie marzenia spełnić, bo to jest najważniejsze. I smacznego jajka Wam życzę i wszystkiego, co najlepsze i żebyście naprawdę dobrze te święta spędzili w gronie najbliższych i żeby te święta naprawdę były super i żebyście po prostu psychicznie, fizycznie odp- odpoczęli od wszystkiego i żebyście po prostu mieli nowe siły na nowy rok o- oraz żebyście po prostu wszystkie swoje ze grudnia postanowienia noworoczne spełnili. I żeby śmigus dingus był bardzo gorący jak w lato, żebyście mogli się lać do woli, żeby był bardzo mokry ten śmigus dingus. Bardzo Wam tego życzę. Pamiętam, że zawsze lubiłam być mokra tego dnia. I mam nadzieję, że odnajdziecie w sobie te wewnętrzne dziecko, tę radość życia, ten pozytywizm, tego po prostu ten entuzjazm dzieciaka, który po prostu nie ma zmartwień. Bardzo Wam tego życzę. Jak zwykle z tej strony Izabela Nieckarz, wesołych i radosnych świąt spokojnych Wam życzę. I mam nadzieję, że ten, ta wiosna i lato będą cudownym czasem dla Was i że będziecie w wakacje mogli gdzieś wyjechać i że będziecie po prostu przestaniecie się martwić pieniędzmi i będziecie żyć tak jak ja. Do usłyszenia, cześć.